Daria przesyła 7 zł i 13 groszy.
Dzień dobry.
Dzień
Cześć.
To nie Rafała, a jak sztos
dobry!
Ty jesteś od Nitra.
jest podręczny.
Chodź tutaj.
To znaczy...
Tak, bo ja cię kojarzę od Nitra. Nie? Tak.
Od Rafonixa. Ja grałem w GTRP z Rafonixem, Adam Z.
Słucham?
On był od Nitra?
Czekaj chwilę.
No, to jest TakeFun.
Ja pierdolę.
Ja cię znam, ja cię oglądam. On ma streama pewnie teraz.
A to twoja siostra jest? Wiecie, co jest najlepsze? To twoja siostra jest, ta taka kręcona?
Mhm, no.
A młodsza czy starsza?
Niestety.
Młodsza.
Najlepsze jest to, że akurat najładniejsza z was mnie zna. To jest najważniejsze.
Jest co?
Czyli to najmłodsza?
A ile ona ma lat?
Ona?
Cześć.
14.
O kurwa, dobra, to cofam te słowa. Blondyna, jesteś najlepsza. A ile ty masz lat?
O, <laughs> dziękuję.
Ile ty masz lat?
Kurwa, wiecie.
Ja wiedziałam, że cię kojarzę, wiedziałam.
Ile masz lat?
Widzisz?
Widziałam.
Ja ile mam lat?
No.
18. W tym roku jeszcze jest skończone, co prawda.
Może być. A skąd w ogóle jesteście?
Spierdalaj!
My okolice Radomia, wiesz, może orientujesz się?
No ja pochodzę z Lubelskiego, więc oczywiście, że kojarzę.
My Mazowieckie i okolice Radomia. Radom wielkie miasto.
Okej. Kurde, trochę głupio, że... O, zresztą nieważne. Potem ja nie...
No mów.
Przecież one teraz siedzą i próbują mojego streama szukać.
Tak.
W ogóle zobaczyłem...
<laughs> Ogólnie spotkałeś swoje dwie fanki ogromne, nie?
Że coś raz?
Spotkałeś swoje dwie ogromne fanki.
No nie wydaje mi się, bo nawet
Ale to tak,
Ja!
że nie mogą się skupić.
ona nawet nie wiedziała, jak ja się nazywam, więc co to za fanka niby?
<laughs> Ona wiedziała.
Masz na imię Rafał.
No to ona wiedziała, czyli jedna.
Imię Rafał.
No jedna, ale zawsze coś.
Nie, ja zapomniałam, bo ja oglądałam ostatni odcinek Nitra, ale zapomniałam.
Zapomniałaś.
A czemu oglądasz Sergiusza, a mnie nie? Jak szczerze, ja go wybiłem na YouTubie.
Serio?
Przepraszam, zacznę teraz siebie oglądać.
No. I ogólnie zauważyłem, że dziewczyny na tym portalu dzielą się na takie dwie grupy. Jedna grupa, która nie chce się pokazywać na streamie, a druga taka, która się cieszy. O, jestem na streamie, patrzcie, wow, siema.
<laughs> No wiesz, to zawsze jakiś zaszczyt, jakiś krok do przodu, nie?
Czemu zaszczyt niby?
<laughs>
Ej, a mogę mojego TikToka wypromować?
Aha, czyli oglądasz mnie, masz TikToka.
Co? Mam... Znaczy mogę... Ale co?
W tym momencie podejmij mądrą decyzję. Albo oglądasz mnie dalej, albo usuwasz TikToka. Znaczy usuwasz TikToka, oglądasz mnie dalej, albo nagrywasz TikToki.
To usunę TikToka.
O, poświęcenie!
Ale nie poważnie mówię, pokaż do telefonu, jak usuwasz aplikację.
No.
Ona to zrobi.
No bo TikTok to jest najgorszy syf.
Jebać tę wersję na potek. Czekaj.
No.
Usuń! Usuń aplikację.
Mogłem ci kazać konto usunąć, ale niech będzie. A ile masz obserwujących?
Czekaj, to sprawdzę szybko.
No ale jak sprawdzisz, jak usunęłaś apkę?
Jeszcze nie, poczekaj, bo ja nie pamiętam. 1234.
A co cię zmotywowało, żeby tam konto założyć?
Moja przyjaciółka miała.
Ja pierdolę, zmień przyjaciół.
Ja też postanowiłam. Ale no bo
Zapytaj starszych koleżanek, co o tym sądzą. Siostry i koleżanki obok.
Co?
Wszystkie jesteśmy siostrami.
No właśnie.
Serio?
Ale tak.
Ale ty nie jesteś kuzynką?
Nie, jestem siostrą. Tylko że cioteczną.
No właśnie, to czyli kuzynką. Siostra cioteczna to kuzynka.
Nie, kuzynka jest dalsza, a siostra cioteczna jest bliższa.
No nie, no siostra cioteczna i kuzynka to to samo chyba.
Nie!
To kiedy jest kuzyn?
Kuzyn to jest...
Ej, bo ci piszą, żeby ona ci Instagrama podała. Czy ty czatu nie czytasz?
Ej, pokaż mi to, ja naprawdę tam jestem? <laughs> Jestem!
Oddaj to, ja czytam sobie.
Znaczy nie, ja zawsze mierzę czyny na zamiary, uważam, że ona jest dla mnie za ładna, więc nie będę jej o Instagrama pytał. Ale powiedz mi, jaka jest różnica między kuzynką a siostrą cioteczną?
No bo siostra cioteczna to jest, no tak jak, że jej tata i mój tata to bracia rodzeni.
No.
A kuzynka to by było, gdyby mój tata i jej tata byli dla siebie ciotecznym rodzeństwem.
Serio?
Tak.
Kurwa, nie wiedziałem, naprawdę nie wiedziałem.
A widzisz! <laughs> Ona uczy i bawi.
Bo ja zawsze słyszałem, jak ludzie mówią, że o, to jest mój kuzyn, nigdy nie słyszałem, ktoś powiedział, to jest moja siostra cioteczna. Nigdy nie słyszałem takiego określenia. Tylko w sensie słyszałem, ale tylko u mnie...
Znaczy no, każdy ma swoje inne określenia, każdy inaczej ma zwyczaje i w ogóle, no inaczej się u każdego mówi, no ale to tak jest ogólnie wszędzie, że tak powinno być.
Ej, wydaje mi się, że to tak nie działa, bo ludzie piszą, że głupoty pierdolisz.
<laughs>
Dlatego jest blondynką.
Dlatego jestem blondynką.
A niektórzy piszą, że masz rację. Kurwa, patrz, nie wiem.
A widzisz. No mówię, że po prostu każdy ma swoje inne zwyczaje mówienia na to.
Ale teraz debata się pojawiła, czy ma rację, czy nie ma racji.
Serio?
Dobra, ale ogólnie to jak ci na imię?
<laughs> Nie wiem, czy mogę powiedzieć.
No jak ci zapytałem, to wręcz musisz.
A jak skłamię? <laughs> Ja mam Natalię.
Natalia, dlaczego nie masz chłopaka?
Mam chłopaka.
Masz chłopaka?
Mam.
Nie powiedziałaś mi, że chłopaka masz?
Masz 18 lat i masz chłopaka zamiast mężczyzny?
Ja sobie nadzieję.
Ja pierdolę.
I to mnie masz, ale w sumie to się zgodzę, bo tak, mam chłopaka, nie mężczyznę.
A długo się z nim spotykasz?
<laughs> 3 lata.
A tak zupełnie szczerze, uważasz, że jest to przyszłościowy związek?
No jest to przyszłościowy związek, no bo bardzo brnie do przodu.
No ale sama powiedziałeś, że jesteś jeszcze chłopcem.
Znaczy, no po prostu, no wiesz, no jak to jest w związku, jak jest jakaś sprzeczka, no to wiadomo, że się oceni go jako chłopca, ale jak jest dobrze, no to jest mężczyzną, no wiadomo.
Dobra, wiesz co, powiem ci w ten sposób.
Chłopak jest trochę cofnięty.
Jeżeli szukasz, jeżeli chciałabyś mieć bogatego... Kurwa mać.
Pierdziele.
Nalagowało ją w chuj. No co kurwa? Nie, dobra, jak będziecie spamować, macie permabany, bo to już jest kurwa syf, naprawdę. Zrozumcie jedną rzecz, ja.